Dlaczego po toksycznej relacji czujesz przymus kontaktu z toksyczną osobą, tak zwany głód okruszków czułości, mimo że wiesz, że to było dla ciebie złe? Po pierwsze, nieregularne nagrody. To pojęcie z psychologii uczenia się y, oznacza, że jeśli nagroda, czułość, zainteresowanie, seks, komplement pojawiał się nieregularnie i nieprzewidywalnie, mózg uczy się, że warto próbować dalej i walczyć o te nagrody. Jest to najpotężniejszy typ wzmocnienia, bo uzależnia mocniej niż regularne nagrody za coś. Działa jak hazard. W toksycznej relacji wygląda to w ten sposób, że na początku dostajesz dużo uwagi, miłości, tak zwany love bombing. Potem jest nagle cisza, kara, chłód, odrzucenie, a w pewnym momencie zaskakująco dostajesz okruszek uwagi. Jakiś słodki S M S, telefon, seks, komplement, ok? Twój mózg zaczyna działać jak u gracza w kasynie. Może tym razem wygram. To tak działa. Um, wanting kontra liking to jest coś, pragnienie a przyjemność. Ten mechanizm neurobiolodzy Kent Berridge i Terry Robinson wykazali, że w mózgu istnieje różnica pomiędzy liking, czyli lubienie, przyjemność, satysfakcja, realna radość z kontaktu, a wanting, czyli pragnienie, żądza, motywacja, chęć zdobycia. W zdrowej relacji obie te rzeczy idą ze sobą w parze. Pragniesz i jednocześnie czerpiesz przyjemność. Ok? W toksycznej relacji następuje rozjechanie się. Wanting rośnie, czyli to pragnienie, coraz bardziej pragniesz kontaktu, a liking maleje, czyli z tego kontaktu masz coraz mniejszą satysfakcję. Pragniesz, bo jesteś uzależniony, uzależniona, ale satysfakcji i radości z tego jest coraz mniej. To tłumaczy, dlaczego mimo cierpienia wciąż sprawdzasz telefon, piszesz, wracasz, bo twój mózg chce coraz bardziej, choć już niewiele z tego lubi tak naprawdę. I teraz powstaje tak zwany R P E, czyli Reward Prediction Error, który mówi o błędzie przewidywania nagrody. Po polsku błąd przewidywania nagrody jest to zjawisko w reuno-, w neuronauce dopaminy. Mózg, e, uczy się na podstawie różnicy, e, pomiędzy tym, czego się spodziewasz, a tym, co faktycznie dostajesz. Jeśli nagroda przychodzi niespodziewanie, e, wyrzut dopaminy jest najsilniejszy. A jeśli spodziewasz się nagrody, a jej nie dostajesz, czujesz frustrację i chęć spróbowania jeszcze raz, bo potrzebujesz tej nagrody. W toksycznej relacji wygląda to w ten sposób, że oczekujesz czułości, a dostajesz ciszę albo chłód, więc jest ból i frustracja. Ok?
E, nagle po przerwie dostajesz okruszek, S M S, uśmiech, seks. Jest eksplozja dopaminy. Eksplozja. Coś, co jest normalne, tu w toksycznej relacji jest eksplozją dopaminy. To działa dokładnie e, tak samo jak mechanizm uzależnienia hazardowego. Dlaczego? Dlatego właśnie nie możesz się oderwać. Um, insensitive, incentive, przepraszam, incentive salience, nadmierna atrakcyjność bodźca, e, to jest nadmierne nadawanie, e, nadawanie nadmiernej ważności bodźcom motywacyjnym. To jest współczesna teoria uzależnień w neuronauce e, według Berridge and Robinson. Polega ona na tym, że nasz mózg zaczyna traktować sam bodziec, na przykład sygnał od partnera, wiadomość, dobre słowo, dźwięk telefonu, uśmiech, jako coś niezwykle ważnego. Nawet jeśli sama rozmowa, czyli ta nagroda, spotkanie, już nie daje tej przyjemności, bo tam było ciężko, no ale, ale w ogóle, że on jest. Innymi słowy, słowy, znak, który obiecuje nagrodę, staje się silniejszy niż sama nagroda. Dlatego możesz czuć euforię na sam dźwięk es em es-a od toksycznej osoby, choć dobrze wiesz, że rozmowa znów skończy się bólem. O, napisał, zadzwonił, odezwał się, była jakaś tam karanie ciszą, odezwał się, napisał, ale ta rozmowa dalej będzie bolesna, tak? Dlaczego to tak zniewala? Każdy okruszek czułości nie tylko daje chwilową ulgę, ale on wzmacnia cały cykl. Dlatego nie wolno, nie wolno wam dawać kolejnej szansy i wracać do tej osoby, bo ten cykl będzie wzmocniony. Każde kolejne rozstanie i ból, i ponowne wrócenie i to takie ugłaskanie się powoduje wzmocnienie cyklu, coraz bardziej się zazębiacie, rozumiecie? Im szybciej to się rozerwie i zostawicie to, tym bezpieczniej i zdrowiej dla was. Im bardziej będziecie więcej dawać sobie jeszcze nadziei, że może tym razem, może tym razem będzie lepiej, tym trudniej wam wyjść z tej relacji. Właśnie dlatego, bo to się coraz bardziej zazębia i coraz bardziej te wszystkie tam połączenia do siebie pasują, bo one się już znają. Rozszczelniły się trochę, ale już się znają, znowu wskakują, coraz silniej. Um, I teraz twój mózg uczy się, muszę wytrzymać ten huk, bo potem dostanę coś takiego, coś dobrego, nawet jeśli to jest malutkie. W efekcie zaczynasz być uzależniony, uzależniona od oczekiwania, czekania na nagrodę, na nagrodę, a nie od realnej satysfakcji. To nazywa się właśnie trauma bonding, czyli wiązanie traumatyczne, więź, która rośnie nie przez stabilną miłość, która jest w normalnej relacji, normalną, stabilną, ciepłą i miłość nigdy nie boli, ale przez cykl krzywda, nagroda.
Różnica od zdrowej relacji. W zdrowym związku nagrody, czułość, bliskość, zainteresowanie są regularne i przewidywalne, więc mózg i ciało czują się cały czas bezpiecznie. W toksycznym związku nagrody są chaotyczne, nieprzewidywalne, więc mózg żyje w trybie hazardzisty, a ciało w chronicznym stresie. Może tym razem będzie, będzie okej. Może ja się bardziej postaram, to będzie okej. Czyli ten przymus kontaktu po toksycznym partnerze, kiedy się rozstaliście, nie oznacza, że go tak bardzo kochasz. Absolutnie nie. To oznacza, że twój mózg został przeprogramowany w tryb hazardu dopaminowego i to ogromne pragnienie, ten wanting, to już żądza, żeby on był, była blisko, przy minimalnej przyjemności. Nieważne, że znowu będzie głupia rozmowa, że zada ci ból, że cię skrzywdzi, że cię obrazi, nie wiem, wyśmieje, whatever. E, ważne, że będzie. Żeby tylko był, była. Rozumiecie? To jest jak uzależnienie od hazardu. Jest to tak potwornie silne, że im dłużej jesteś w tej relacji, tym trudniej ci z tego wyjść. Kochani, ten kanał jest dla Was. Nie jesteś sam. Nie jesteś sama.